Jak w Canonie R sześć Mark dwa ustawić cichą migawkę? W tym przypadku menu fotografowania, to jest siódme podmenu, tryb migawki. Ale nam zależy na tym, żeby ustawić elektroniczną. Będzie to powodowało, że aparat będzie całkowicie robił za pomocą matrycy bez użycia migawki tej mechanicznej, dzięki temu będzie całkowicie bezszelestny. Tylko trzeba pamiętać o ograniczeniach tej migawki, ponieważ to nie jest aparat dedykowany do takich sportowych akcji, więc tutaj ta matryca, nazwijmy, jest troszkę tańsza niż w aparatach za dwadzieścia tysięcy, czyli nie jest tutaj jakby tak szybki odczyt, więc w przypadku, kiedy fotografujemy coś, gdzie jednak ruszamy tym aparatem, wtedy może powstawać tak zwany rolling shutter, czyli zdjęcie będzie takie zwichrowane, więc musimy trzymać stabilnie aparat. No i druga rzecz, że w przypadku fotografowania w sztucznym oświetleniu, na przykład tam, gdzie są ledy czy jakieś różne, różne świetlówki, w tym przypadku może się zdarzyć, że będzie tak zwany banding, czyli takie czarne pasy przeplatane jasnymi. Jest to ciężkie do usunięcia w postprodukcji, więc w tym przypadku trzeba jednak przełączyć się na migawkę mechaniczną. Ewentualnie elektroniczna będzie działać, ale tylko jeśli ustawimy jedną setną sekundy. Po więcej tego